Hej wszystkim! Dzisiaj ja będę prowadziła pogodę. No dobrze, to przejdźmy już do rzeczy. No dobrze, więc spójrzmy na mapę. Więc tak, więc Pet London będzie około pięciu stopni Celsjusza. W Pettingham będzie niestety tylko pięć na minusie. W Pet Village będzie dalej jest nasze najcieplejsze miasto, więc będzie tam dziesięć stopni Celsjusza. W Pet Shopowie będzie około trzech, a w Pet Hollywood również tak jak w Pet Village będzie dziesięć. No dobrze. No dobrze, to będzie na dzisiejsza pogoda na dziś już koniec. I chciałabym jeszcze, żebyście raz popatrzyli jeszcze na mapę, żeby lepiej zapamiętać pogodę. No dobrze. Teraz proszę Was o wysłuchanie następnej osoby. No to ja już będę z wami kończyć. To pa! Hej, to ja jestem tą osobą i ja miałam powiedzieć to, co zawsze Sophie mówi. Mamy nadzieję, że ten filmik się Wam spodobał. No to do następnych, to pa!